Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku chciałem przetestować e, kamery HIKVISION typu ColorVu, które widzą dwadzieścia cztery godziny na dobę w kolorze, co jest w ostatnim czasie rewelacją, naprawdę nie ma nic. Inni producenci mają swoje technologie, ale skupmy się dzisiaj na HIKVISION i technologii ColorVu i rejestrator e, przykładowy z Dahuy, który ma funkcje inteligentne, które wykrywa, e, e, rejestrator przesyła powiadomienia na telefon, jeżeli wykryje samochód bądź też człowieka, a jakieś inne rzeczy typu jakieś krzaki, czy jakieś tam ruchome, czy koty chodzące ignoruje i przysyła nam powiadomienia o wykryciu człowieka na naszej posesji. No bo zwykle jest tak, że chodzi nam o to, żeby wykryć, żeby dowiedzieć się, czy ktoś nam wszedł na posesję, czy nie, albo bądź też wjechał samochodem na jakiś teren, czy nie. Także, a wszystko inne nas mało obchodzi, no bo bardzo często się zdarza, że są pająki, chodzą po kamerach, robią jakieś pajęczyny, jakieś coś takiego, e, jakieś latające owady, komary, podczerwień w nocy, wszystko widzi, czyli jakiś tam kurz latający, czy jak jest mgła, czy coś, no to wtedy po czerwieni widać gorzej. A tu kamera ma swoją lampę ledową. Jeżeli robi się ciemno, ustawia się tam czułość, robi się ciemno, ta lampa automatycznie dostosowuje swoją jasność do tych warunków, które, które są i ona świeci albo jaśniej, jeżeli jest ciemno totalnie, albo słabiej, jeżeli jest tak lekko ciemno, ale przesłona jest na tyle szeroka, że ta lampa naprawdę rzadko się włącza, jeżeli są na przykład jakieś lampy uliczne czy coś takiego. No i w wersji kopułkowej, w wersji tubowej te kamerki są, akurat na, w tym przypadku mamy kamery pięciomegowe, pięciomegapikselowe. To jest taka rozdzielczość dwa K plus, o można tak powiedzieć. Naprawdę jest to bardzo, bardzo czysty i wyraźny obraz, którym wystarcza praktycznie większości y, użytkowników, klientów. I rejestrator też naprawdę nie jest to kosmicznie drogie, bo kiedyś to było jeszcze bardzo drogie. Oczywiście pomijamy tutaj technologię I P, y, która cena kamery I P w ColorVu tej technologii no jest jednak dwa razy wyższa, nie? No tylko wiadomo, I P tą jakość daje troszkę lepszą, no i tam już są zaawansowane funkcje tego tak zwanego I V S-u, czyli tam rysowanie jakichś stref, czyli wejście w jakieś strefy, czy przekroczenie jakiejś linii. Ale tu w tych rejestratorach z tej serii WizSense możemy użyć normalnych kamer i narysować tak samo jakieś tam strefę czy linię, po której przekroczeniu przyjdzie nam powiadomienie na telefon, że na przykład ktoś przeszedł przez linię bramy. Rejestrator nam to załatwia, nie musimy mieć kamer z, z taką technologią. Także naprawdę robi to robotę. Także postaram się pokazać aplikację, jak to wygląda na aplikacji, sterowanie to powiadomienia z tego rejestratora, no i sam obraz, jak to, jak te kamerki widzą w nocy, a naprawdę robi to robotę. Za chwilę wyświetlę Wam się zdjęcia, jak wygląda kamera w nocy z zewnątrz, zrobiona zdjęcie z telefonem, jak ta kamera świeci, bo to światło naprawdę jest nie, niedużej mocy, ponieważ ta dioda chyba ma dwa waty z tego co pamiętam.
I z zewnątrz to wygląda tak, że te kamery po prostu, jeżeli jest ciemno, one sobie świecą tymi swoimi diodami. Jeżeli ktoś na przykład ma dom i tam w podbitce nie ma jakiegoś oświetlenia, to często jest tak, że klientom się to bardzo podoba, bo te kamery świecą i na przykład jeżeli są na czterech rogach te kamery, to wtedy one sobie świecą i dają taką poświatę, nie? Czyli mamy załatwione tak jakby dodatkowe oświetlenie dookoła domu. No wiadomo, nie jest to to samo, co jakieś tam oświetlenie w podbitce punktowe, ale fajnie to wygląda i niektórym się to bardzo podoba. Także bardzo to fajnie wygląda i to światło jest naprawdę tak niewielkie w stosunku do tego, co kamery, co te kamery pokazują, czyli obraz ten, który widzę w, w telefonie na aplikacji bądź też tam na monitorze, do tego, jak one, jak z zewnątrz, jak się wyjdzie i się popatrzy na to światło, że są taka le-, dioda ledwie świeci, co to i ona tak widzi, nie? To <laughs> naprawdę się czasami wydaje aż niemożliwe. No, ja to mówię klientom zawsze, że w tych kamerach tak zwana bariera ludzkiego oka została przełamana, że czasem robię takie testy, czy jak jadę na przykład do klienta, to biorę monitor testowy, podłączam to na kabelkach, i monitor z akumulatorem oczywiście, i idę z tą kamerą, na przykład przyjeżdżam wieczorem do klienta i idziemy z tą kamerą i pokazuję mu, jak ta kamera widzi w nocy. No to wszyscy, że tak powiem, zacierają oczy. Mówię, jak to możliwe, nie? Że na przykład totalna ciemność, e, nawet tu jest tak, że jak wyłączymy tą diodę, bo można ją wyłączyć całkowicie i z tą kamerą na przykład idziemy w nocy, e, to ta kamera widzi praktycznie w, w całkowitej ciemności. Czasami jest tak, że jest takie jakieś e, dosyć jasna noc, że na przykład księżyc świeci, no to ta kamera widzi bez tej lampy nawet, widzi naprawdę w miarę dobrze. Co zwykła kamera nie widzi nic, nie? No chyba że jest w podczerwieni, ale chodzi o to, że ten przetwornik jest rewelacyjny, naprawdę. I jak komuś pokazuję, <laughs> jak ta kamera widzi, to on mówi, że on już nie chce tamtych kamer, on chce te. Bo naprawdę cena, różnica w cenie jest tam nieduża, bo przykładowo przy kamerach klasycznych, na przykład pięciomegowych, takich pięciomegapikselowych, a, a ColorVu, no to tam jest chyba dwieście złotych różnicy. Tak plus minus, no dwieście, dwieście pięćdziesiąt może, no nie. E, Także czasem warto dopłacić, a mieć e, dużo lepszą jakość, bo zdarzyło mi się to już nieraz, że potem przy jakimś zdarzeniu, że na przykład jakiś, coś się wydarzyło, że ktoś tam uderzył samochodem, czy doszło do jakiegoś włamania, to potem przy odtwarzaniu nagrań, jak te nagrania udostępniamy policji, no to policjanci mają ułatwioną robotę, nie? Bo Okazuje się, że w normalnym nagraniu czarno-białym no nie widać, jakie ktoś ma, nie wiem, paski na, na, na ubraniu czy, czy, czy na butach. Zdarzyło mi się raz, że znaleziono złodzieja po tym, że miał <laughs> pomarańczowe paski na butach, naprawdę. I teraz tutaj mówię całkiem poważnie, ponieważ y, przebrał się, no oczywiście był w maskach, byli zło-, to kilka było złodziei, kilku. Y, I policjanci, że tak powiem, ze śledczej tak to dopasowali, że akurat y, to nagranie było z tych kamer ColorVu. Facet się przebrał w ubrania, ale buty zostawił, nie? I akurat w tym czasie złapały ich kamery inne od sąsiada, a potem gdzieś tam z jakiejś żabki i sparowali te nagrania i okazało się, że gościu ściągnął przed żabką maskę i <laughs> centralnie przed kamerą przeszedł, nie? No i mamy gościa. Dlatego naprawdę to ma ogromne znaczenie. E, kolor w nocy. Także polecam. Teraz pokażę Wam, jak wygląda aplikacja. Więc tak, po uruchomieniu aplikacji, po skonfigurowaniu, tam dodaniu sobie rejestratora, nie będę tutaj się rozdrabniał na szczegóły. Po dodaniu rejestratora, ja tu mam rejestrator przykładowo dom, pod spodem jest jakiś tam kolejny testowy, ale tak, chodzi mi tutaj o pokazanie jakości i różnicy i o funkcjonalności, jak to, jak to, jak to, jak to wygląda. Więc tak, klikamy sobie w pierwszą kamerę z lewej strony, jak tutaj mamy dom. No i widzimy, tutaj mamy kamerę ColorVu właśnie i ta kamerka tak widzi w dzień. To jest kamera pięciomegapikselowa. Możemy tutaj sobie powiększyć i widzimy tutaj w pięciu megach, że to widać dosyć fajnie. Tutaj jest około dwudziestu metrów tam do tej bramy. No i tak wygląda. Tu możemy sobie zmienić jakość na, na gorszą, jeżeli mamy słabe połączenie w, z internetem. Yy, przełączam na H D, tryb podglądu na cztery, na dziewięć, na szesnaście, w zależności od tego, yy, ile potrzebujemy w jednym momencie sobie obserwować kamer. E, tak krótko jeszcze, no tutaj aparacikiem możemy zrobić sobie zdjęcie z tego obrazu, którego widzimy, jak również możemy sobie zrobić zdjęcie z odtwarzanego obrazu. Pierwsza ikonka z lewej strony to mamy odtwarzanie zdarzeń. Tutaj fajna funkcja, że widzimy tutaj picture in picture, czyli obraz w obrazie. Ja tutaj sobie palcem teraz to przestawiam i teraz u góry widzę to, co jest odtwarzane w nocy. I tu właśnie widzimy tą jakość tej kamery ColorVu, że tu jest całkowicie ciemno, <laughs> tylko że nie wygląda to tak, jakby tak było właśnie. No a tutaj w tym małym okienku po lewej stronie widzimy to, co jest na żywo, czyli możemy obserwować i to, i to. Właśnie to jest fajne, bo nie spotkałem się w innych aplikacjach z innych producentów, że takie coś było, więc w trakcie odtwarzania zdarzeń wstecz widzimy to, co się dzieje teraz, na żywo. No i to okienko jak nam przeszkadza, to możemy sobie przestawić w inne miejsce. No i tutaj mamy e, obraz z detekcji ruchu.
I tutaj te kreseczki można sobie dwoma palcami rozszerzyć bardziej dokładnie. No i tutaj detekcja ruchu nam nagrywa właśnie. Tutaj chyba deszcz padał, czy coś tutaj się działo, coś tam latało przed kamerą i on nam to nagrywa. Im więcej, im szersze te, te pole niebieskie, tym więcej tego ruchu było w tym czasie. O, tu akurat sobie szedł kotek. No i widzimy w nocy, no i to już jest dosyć daleko, tam już jest ciemno, a latarnie uliczne są, ale są daleko i tam naprawdę bardzo słabo widać. A tutaj cofnijmy to. I tutaj detekcja ruchu wykryła nam, że wyszedł nam kot tutaj z boku gdzieś. O, idzie tutaj sobie kotek, możemy sobie to powiększyć. Mogę sobie palcem przesuwać, jak to tam, którędy on sobie tam idzie. No, także tak to wygląda i chodzi o tą jakość. No zobaczcie, jak wygląda ta jakość. To jest kamera ColorVu. No to w nocy przy klasycznej kamerze, zaraz Wam pokażę, jak wygląda klasyczna kamera, obraz. No to, no tu chyba nie ma nic do skomentowania, bo obraz jest na tyle szczegółowy w całkowitej ciemności, że, że po prostu daje to radę, nie? Także tu mamy detekcję ruchu. A teraz Wam pokażę odtwarzanie, czyli yy, odtwarzanie yy, zdarzeń tych odfiltrowanych już, bo tutaj mamy wszystkie zdarzenia związane z detekcją ruchu. Jeżeli mamy ustawione, że coś się poruszyło przed kamerą, coś tam przeleciało, coś tam wszystko nagrywa, ale wysyła nam powiadomienia tylko jeżeli odfiltruje z tych zdarzeń, zanalizuje ten obraz i wiecie, zobaczy, że samochód przejechał, bądź też człowiek tamtędy przeszedł. Także cofamy się do głównego menu. No i teraz jestem w obrazie na żywo i tu mam taką listę alarm message. Tu mam listę zdarzeń, które się wydarzyły i tutaj nie mam już tyle tych zdarzeń, tak jak tam na tej liście z tymi kreseczkami niebieskimi, czyli z tymi zdarzeniami, tylko mam tylko jedno zdarzenie tutaj akurat. Klikam sobie w to zdarzenie i on mi od, zaczyna odtwarzać, że o piętnastej czterdzieści dziewięć i trzydzieści pięć sekund wyszedł tutaj przed kamerę człowiek. Oczywiście robi to z pełnym wyprzedzeniem. No i ja tutaj przeszedłem. No i tutaj rejestrator, e, że tak powiem, wykrył to zdarzenie, że zanalizował, że to jest człowiek. I nic poza tym, nie? Że nie ma tam więcej tych zdarzeń. I wtedy mogę sobie przeklikać to e, przykładowo z całego tygodnia i sobie zobaczyć, że coś, kiedy kto tam przeszedł, czy kiedy przejechał. W lewej stronie mamy tutaj kalendarz. Wybieramy sobie na przykład siedemnasty i siedemnastego, no tych zdarzeń jest trochę, no bo tutaj, ale nie ma tego tak, że tak powiem, bardzo dużo. Nie ma tu stu zdarzeń, tylko w zależności od tego, jak tam się ktoś przed tą kamerą poruszał, czy przechodził, no to mamy tylko konkretne zdarzenia. I to właśnie o to nam chodzi. Zawsze był z tym problem, że w tej detekcji ruchu trzeba było przewijać, szukać, co wcześniej, co, co, co się zdarzyło, na przykład coś zniknęło, to trzeba było przewijać i spędzić tam godzinę, żeby znaleźć to zdarzenie. A teraz mam konkretnie, czyli klikam sobie, że tu osiemnasta dwadzieścia trzy, powiedzmy, E, był pojazd, tylko że ja tu chyba nie zrobiłem filtra, e, filtra z bramy. On wykrył, że samochód przejechał, bo, ja, bo można to też wyciąć ten moment, no ale powiedzmy tutaj w nocy, bo bardziej nam chodzi o tą noc, czyli tak, wykrycie ruchu pojazdu dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt jeden. No i tutaj pojawił się samochód na wjeździe. No i tutaj aplikacja nam odtwarza <laughs> konkretnie, że samochód wjechał na posesję, nie? No i widzimy tutaj na liście pojazd, człowiek, pojazd, człowiek. I to konkretnie, i to zdarzenie nam odtwarza. No naprawdę to jest bardzo fajna funkcja. No i w większości przypadków o to właśnie się rozchodzi, żeby konkretnie zobaczyć, nie jakiegoś tam kota, czy tam coś, tylko przy, ma przyjść powiadomienie, jeżeli ktoś mi wejdzie na posesję, bądź też wjedzie w, w, tam w pole widzenia kamery, czy po prostu yy, konkretnie no, zdarzenia związane z tym, że ktoś nam coś próbuje zrobić, że tak powiem, na naszej posesji. Także jest to naprawdę fajne. Jakość tej kamery jest rewelacyjna w nocy, że naprawdę robi to robotę. No. Dziesiąta pięć. No i mogę sobie tak przeklikać tylko te zdarzenia i mam konkretne zdarzenia, że ktoś tam chodził, no nie? No i teraz jeszcze pokażę Wam te powiadomienie. Teraz jesteśmy w... No dobra, wyjdźmy z aplika- wyjdźmy z do głównego menu. Ja teraz pójdę przed kamerę, wyjdę. No dobra, włączymy. Co się wydarzy? O, i już dostaję powiadomienie. I tutaj mam u góry na, na tym, na pasku od razu zdarzenie, że ktoś mi się, ktoś mi, że tak powiem brzydko, wlazł w obszar widzenia mojej kamery. No, także wygląda to na tyle fajnie, że no, że po prostu mamy konkretne zdarzenia. Teraz przełączymy do klasycznej kamery, też pięciomegapikselowa, tylko że z drugiej strony. No i teraz ja pójdę sobie tam, zobaczymy w obszar z tyłu. Jak się zachowa ta druga kamera. No i mamy to samo. Wykrycie ruchu człowiek, dom, plac, bo tutaj opisane mam zdarzenia, znaczy opisane mam kamerę, jaka jest jaka. I ta sama sytuacja. Klikam, otwarza mi się film, że ktoś mi chodzi po placu. No to no myślę, że lepiej tutaj nic nie trzeba, więc robi to robotę. Tak to, tak to wygląda. No teraz pokazuję Wam e, obraz kamery też pięciomegapikselowej, ale chcę Wam pokazać w nocy, jaka jest różnica. Czyli e, klikamy sobie, tutaj mamy jakieś zdarzenia. Aha, jeszcze jedną rzecz muszę powiedzieć. Wykrycie ruchu pojazd. Jeszcze jedną rzecz, którą trzeba zwrócić uwagę. No i widzimy tutaj e, różnicę w jakości. Tamta kamera ColorVu, a klasyczna. Tu akurat była burza e, blisko i błyskało się. I tutaj e, właśnie trzeba zwrócić uwagę na to, że nie, ta, ta sztuczna inteligencja nie jest idealna.
Chodzi o to, że czasami się zdarza, że jak ktoś ma naprawdę dużego psa, to ta int-, sztuczna inteligencja też przyśle powiadomienie, że na przykład wykryty, wykryto człowieka. E, to jest ważna sprawa, no bo to jednak czasami przyśle fałszywy alarm, ale jest na szczęście zda-, zdarza się to bardzo rzadko, ale jest coś takiego. Firma Dahua robi jakieś takie w miarę regularne aktualizacje, więc myślę, że to zostanie poprawione, ale trzeba mieć to na uwadze, że, że sytuacja tego typu, tak jak tu na przykład jest uderzenie pioruna, jest, błysnęło się i zmieniła się treść obrazu i tak jakby automatyka znowu zaczęła skanować, zauważyła, że tam jest, e, samochód, widzi lampy i tablice i znowu przysłało powiadomienie, że, że, że po prostu wykryło samochód. Także to jest taka dosyć ważna rzecz. No ale myślę, że te kolejne aktualizacje wyeliminują to i będzie tylko lepiej. Ale chodzi o tą jakość. Porównanie do ColorVu. Czyli widzimy ColorVu, obraz kolorowy w dzień ładnie, a w podczerwieni widzimy coś takiego. Różnica jest kolosalna, więc, więc po prostu no, <laughs> warto wybrać ColorVu niż, niż klasyczną kamerę. No, w zależności od upodobań, no i od kieszeni, w zależności od tego, jaki kto ma budżet przeznaczony na monitoring, także może coś takiego zrobić. W dzisiejszym odcinku to tyle. Myślę, że rozwiałem wszelkie wątpliwości i pokazałem Wam to na tyle w taki sposób, że podejmiecie odpowiednią decyzję przy wyborze kamer. Chociaż dla mnie osobiście no, nie ma lepszych rozwiązania. Jeszcze jest technologia Full Color, o, o tym nie wspomniałem, z firmy Dahua. Też jest rewelacyjne. Jakość jest bardzo podobna albo lepsza nawet, tylko po prostu producent nazywa sobie to Full Color, HIKVISION sobie nazywa to ColorVu, także każdy ma tak jakby jakąś swoją nazwę tej technologii. No ale jednak widzimy, że technika poszła tak do przodu, że, że pozwala nam na tak dokładną i tak szczegółową obserwację w nocy. No bo właśnie zawsze było problemem to, że w nocy tam te oświetlacze podczerwieni były tam słabsze, mocniejsze. Na początku to były tam takie, pamiętamy, że taka, takie kółeczko świeciło z takich diod punktowych i to tam ten doświetlacz był taki, że był tak zwany efekt latarki, że było takie białe, białe koło, tak jakby świecił latarką, a w dalszych polach czy w narożach nie było, że tak powiem, za dużo widać. Potem nas wymyślono technologię Exir z tym pojedynczymi diodami, takimi mocnymi bardzo, i w tej technologii no już całe pole było fajnie doświetlone pod czerwienią, ale jednak czarno-biały obraz, a tu mamy kolor, także no nie ma dyskusji. Ja nie wiem, jak to pójdzie, w którą stronę to pójdzie dalej, Bo są już kamery cztery K z ColorVu, bo były dostępne przez długi czas tylko czteromegapikselowe, czyli dwa K. Już się pokazały nowsze i są już też właśnie z funkcjami I V S i już takie bardziej zaawansowane rzeczy w cztery K. Także no idzie to do przodu, ale nie wiem, jak to się dalej zachowa i jak to będzie dalej wyglądać w, tej, w, tej, tej, w tym rozwoju. Nie wiem, jak cztery K już jest, to będzie osiem K pewnie i dalej. Tylko że wiadomo, że to wymaga potem już dosyć dużej przepustowości naszych łączy internetowych. Wiadomo, że już teraz każdy ma w domu praktycznie światłowód i tam te przynajmniej te sto mega na pobieraniu. Tylko że tutaj akurat mało kto sobie zdaje sprawę z tego, że nam tu jest potrzebny upload, czyli jeżeli rejestrator jest u kogoś w domu zamontowany monitoring, no to rejestrator wysyła dane, a nie pobiera, nie? Dlatego to trzeba na to zwrócić uwagę, że przy wyborze pakietu tam jakiegoś internetowego, czy jakiejś opcji internetowej, żeby zwrócić uwagę, jeżeli chcę mieć na przykład bardzo dobry monitoring, że na cztery K, czy tam później w osiem K, no to jak mam uploadu dziesięć mega, no to niestety to nie pójdzie, nie? No bo przy, przy takich kamerach powiedzmy czteromegapikselowych, no to transfer z jednej kamery mamy gdzieś tak średnio około trzech megapikseli, yy, przepraszam, około trzech megabitów i to yy, po prostu no, potrzeba tego, tych zasobów trochę i każda kamera trzy, jeżeli jest cztery albo osiem, to razy tyle i tego uploadu nam potem brakuje, nie? No są oczywiście te kompresje H dwa sześć pięć, ja mówię już o kompresji H dwa sześć pięć, bo H dwa sześć cztery, czyli starsza, potrzebuje tego dwa razy więcej, nie? Tego, tego miejsca na dysku i w ogóle przepustowości. Dlatego H dwa sześć pięć, H dwa sześć pięć plus, no ale mimo wszystko no, ta przepustowość cały czas rośnie. No to wiadomo, no, teraz wprowadzana jest technologia pięć G z G S M-u, no to, to wiadomo, że teraz każdy chce szybciej ściągać, coraz więcej tych danych, coraz lepsza jakość, no i coraz więcej tych danych jest do przesłania. Dlatego to trzeba mieć na względzie, nie? Bo często, nieraz jest taka sytuacja, że klient ma jeszcze Neostradę i chce, żeby mu dać tam osiem kamer w cztery megapiksele i żeby mu to chodziło płynnie. No nie ma siły, żeby to działało, no bo po prostu na Neostradzie, jak tam jest na pobieraniu, nie wiem, ktoś ma jak dobrą Neostradę, to ma dziesięć czy tam dwadzieścia mega, a na, na wysyłanie ma trzy. No to pff, działać to będzie, tylko że wtedy trzeba przełączać się w podstrumienie, tam ograniczać te strumienie, pogarszać jakość celowo w ustawieniach rejestratora, czy tam w ustawienia strumienia. Także tak to wygląda.
Także polecam kamery HIKVISION i technologię WizSense. W innych odcinkach pokażemy innych producentów rozwiązania, bo to nie tylko Dahua ma takie rozwiązania, bo HIKVISION tak samo ma i inni producenci też. Także myślę, że przybliżyłem ten temat i że po prostu będzie Wam łatwiej wybrać, jaki system monitoringu wybrać. Także zapraszam do lajkowania, do komentowania, no i zapraszam do współpracy oczywiście, jeżeli ktoś by potrzebował jakiejś pomocy, czy porady, czy tam instalacji, monitoringu, no zapraszam, chętnie pomogę, czy nawet się uda nam podjąć współpracę, czy tam coś zainstalować, także zapraszam i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!